Dzisiaj brama 5.5.5, czyli 5 maja 2025 roku. Co ona oznacza? To, że wasza intuicja jest wzmożona. Zaczyna się proces transformacji. A tu mam pewien kamień. Skup się. Spójrz na rękę. Zamknij oczy. I poczuj, jakiego koloru ten kamień jest. Gotowy? Gotowa? Także skupiamy się. Głęboki wdech, wydech. Skupiamy się na tym kamieniu. Piszcie, jaki kamień Wam przyszedł do głowy, jakiego koloru przede wszystkim. A jak jeszcze traficie z kamieniem, to już w ogóle będzie cudownie. Także jeszcze chwilka. Wpiszcie, wpiszcie. A ja Wam go zaraz pokażę. Cudowny różowy turmalin. Jak Ci się podoba? Zgadliście? Piszcie, kto zgadł, kto przeczuwał, że tutaj będzie coś różowego, a w dodatku jeszcze do tego turmalin. Także są dni, kiedy nasza intuicja jest wzmożona i to jest właśnie taki dzień. Jestem w stanie się założyć, że większość <laughs> z Was zgadła. Zobaczcie, kto przyszedł.